Thank you for coming home. Sorry that the chairs are all warm. I left them here, I could have sworn. These are my salad days, slowly being eaten away. Just another play for today. Oh, but I'm proud of you, but I'm proud of you. Nothing left to make me feel small. Luck has left me standing so tall.
Czas do domu odpocząć. Odstawiłem muscle cara bez uszkodzeń. Wpadła dobra forsa. Odbiorca był zadowolony. Niezłą premię dostałem. Zajrzę do skrzynki. Mam zaproszenie do klubu. Świetnie. Jeszcze tylko potwierdzenie z klubu. Jest potwierdzenie. Zadzwonię do Ono. Witaj. Jest potwierdzenie przyjęcia do klubu.
W dniu dzisiejszym Wydział Drogowy Policji Oahu organizuje festyn na torze wyścigowym. Zaprasza wszystkich kierowców do wzięcia udziału. Dużo niespodzianek, konkursy, sprawdziany zręcznościowe, dla najlepszych nagrody. Także zostaną zaprezentowane filmy o tematyce samochodowej. Sponsorem medialnym jest Klub Area pięćdziesiąt jeden. Zaprezentuje on piękną kolekcję starych samochodów, które są w posiadaniu członków klubu. Jeszcze raz zapraszamy kierowców na festyn. Wrażenia zapewnione.
Jeszcze nie byłem na torze. Podjadę, zobaczę, co się dzieje. Może jakieś zawody zręcznościowe? Chyba nie. Za dużo ich miałem. Będą członkowie klubu. Nieźle. Zobaczę ich samochody. Całkiem, całkiem ten tor Oahu. Dużo różnych budynków. Jest nawet duży hotel. Sporo boksów garażowych. Budynki warsztatów. Jest i policja.
Niezły ruch i sporo radiowozów. Zobaczymy, jak dalej. Chyba po południu zorganizujemy pokaz starych aut. Będzie więcej widzów. Policjant daje dobry przykład. Trzyma się swojego pasa ruchu.
Chyba za wcześnie przyjechałem. Ruch nieduży. Ale radiowozów sporo. Może wpadnę na jakiś film. Premierę obiecywali. Coś o drifcie i wyścigach.
Wszyscy kierowcy trzymają przepisową szybkość jazdy. Żaden się nie wychyla. Hehe. Ciekawe, jak klubowicze dają sobie radę w konkursach. Wkrótce rozpocznie się premiera filmu. Coś na czasie. Drift i wyścigi.
Ciekawe. Po co zostawili te skałki? Może obejrzę jeszcze sprawdziany zręcznościowe. To będzie ciekawe.
Zaraz policja wlepi mi mandat za szybką jazdę. Trzeba trochę zbastować. Powoli przybywa kierowców. Myślę, że festyn się rozkręci. Gdzieś bliżej południa.
No i się doigrałem. Tylko za co? Dzień dobry.
Witam. Widzę, że jest pan od niedawna na wyspie. To dobrze, że przyjechał pan na festyn. Jak zauważyłam, dobrze pan prowadzi pojazd. Zgodnie z przepisami. Miłego pobytu na festynie.
Dziękuję.
Wydaje mi się, że widziałam Ono. Wróciłam po tygodniu ze Stanów na wyspę. Ciekawe, jak jej idzie szefowanie. Poczekam na nią pod drugą bramą. Tymczasem zerknę na filmik, który mi dała Ono. Witam pani prezes. A witaj moja droga. Jak tam w klubie? Zaczęłam działać i już mam pierwszego klubowicza. Świetnie. Musimy to uczcić lampką wina. Czemu nie? Na dobry początek.
Może wpadniemy do tawerny kapitana tu portu. Dobry pomysł. Następna akcja uświadamiająca policji Oahu, chyba udana. Byłam na pierwszej, na wyspie Forda. Ta chyba więcej przyciągnie kierowców. Jest więcej policjantów. Widziałam też panią komendant. Częste zwracanie kierowcom uwagi na potencjalne zagrożenia na drogach przyczyni się do zmniejszenia wypadków. Na pewno. Na wyspie jest dużo turystów, także zmotoryzowanych. Nie trudno o tragedię. Zdaje mi się, że widzę mojego pierwszego klubowicza. Zapewne podjedzie do nas. Bardzo miły chłopak.
Chyba widzę obie panie prezeski. Nieźle trafiłem. Podjadę się przywitać. Dzień dobry paniom.
Witaj. Zapewne już panią prezes klubu Area pięćdziesiąt jeden znasz.
Osobiście nie miałem takiej możliwości.
Witam pana. Ona opowiadała dużo dobrego o panu.
To miło z twojej strony. Dziękuję. Pomogła także mi znaleźć pracę, tuż po moim przyjeździe na Oahu.
Jest obrotna, ma dużo znajomości. Będzie dobrym prezesem.
Na pewno, i chętnie jej pomogę.
Ona mówiła mi, że jesteś pierwszym jej klubowiczem. Gratulacje.
Gdy padła propozycja z jej strony, zgodziłem się bez wahania.
Przepraszam, muszę jechać. Lampka przy innej okazji, Ago. Spotkamy się w klubie wieczorem. Do zobaczenia. Będzie czekała na was pyszna kolacja. Do zobaczenia.
Do widzenia szefowo, jasne, że będę.
Ja też będę jechać.
Może ja zaproszę na lampkę wina. Skoro szefowa nie może.
No to jedźmy. Do jakiejś przytulnej knajpki.
Okej.
You are gold. I'm glad that you're bound to return. Something I could have learned. You're indestructible. Always believe in.